Chcesz mieszkać legalnie za granicą? W Hiszpanii, Grecji i na Cyprze zakup nieruchomości może dać prawo pobytu nie tylko dla Ciebie, a również dla Twojej rodziny. W Hiszpanii działa złota wiza. E, zakup nieruchomości od pięciuset tysięcy euro, prawo pobytu dla całej rodziny bez obowiązku stałego zamieszkania. W Grecji szybki proces, zakup od dwustu pięćdziesięciu tysięcy euro, pobyt w strefie Schengen i minimum formalności. Na Cyprze stały pobyt, inwestycja od trzystu tysięcy euro netto, wiza stałego pobytu oraz atrakcyjne warunki podatkowe. Mamy własny zespół prawników, prowadzimy cały proces prawny bezpiecznie, rzetelnie i przejrzyście. Co zapewniamy? Pomoc w wyborze kraju i Twojej nieruchomości, kompleksową usługę prawną, całościowe wsparcie od A do Z. Skontaktuj się z nami, sprawdź, gdzie możesz zamieszkać legalnie dzięki inwestycji w nieruchomość.